Cześć, mam na imię Halina. Kamilę Rowińską poznałam w 2017 roku i od tego czasu się z nią rozwijam. Moje życie w ostatnich 3 latach było jak to tło za mną. Z jednej strony ten jasny kolor, ta perła to Kamila Rowińska, od której bardzo dużo się nauczyłam. A ten drugi, czarny kolor to straty, jakie poniosłam w życiu prywatnym, bo w ciągu 3 lat pochowałam 3 najbliższe mi osoby. Pierwsze po chorobie mamy, potem mojego męża w wieku 45 lat, śmierć nagła, i mamę mojego męża, która nie dała sobie rady ze śmiercią mojego syna, a rozchorowała się, zmarła. Ale po kolei. W 2017 roku, już po śmierci mojej mamy, planowałam zmianę pracy, więc chciałam to zrobić lepiej i spontanicznie kupiłam szkolenie Kobieta Niezależna. Bardzo wartościowe. Kamila Rowińska wybudza nas ze snu i moim zdaniem każda kobieta powinna być niezależna, powinna przynajmniej pójść na takie szkolenie albo kupić sobie kurs online Kobieta Niezależna. To jest takie must be. Tam Kamila bardzo wyraziście i w przyjemny sposób podpowiada nam, co zrobić, żeby nie odebrać bardzo przykrych życiowych lekcji. Ja takie lekcje odebrałam, ale o tym powiem Wam w dalszej części. Więc ja zawodowo prowadziłam dział zakupów, byłam menadżerem. W tej starej pracy jeszcze nie zarządzałam zespołem, można tak powiedzieć, bo prowadziłam półtorej osoby, czyli siebie i pół osoby, więc to trudno nazwać zarządzanie zespołem. I tak naprawdę w nowej pracy miałam być już liderem, miałam 4-osobowy zespół. I w tym 2017 roku pod tym kątem właśnie zawodowym bardzo dużo zrobiłam. Szkolenia, książki, VOD, kurs online. I tu wszystko szło dobrze, wszystko zapowiadało się bardzo optymistycznie, chociaż ja zawsze wiedziałam, że zmienić pracę to jedno, ale zrobić to lepiej i wyciągnąć te lekcje z tych swoich wcześniejszych błędów to drugie. Pod kątem wszystko było bardzo dobrze. Od października 2017 miałam podjąć nową pracę. Jednak w tym moim życiu prywatnym, tak jak wspomniałam wcześniej, nastąpiły bardzo mocne turbulencje. We wrześniu 2017 roku z dnia na dzień zmarł mój mąż. I tu właśnie odebrałam te smutne lekcje, o których Wam chcę bardzo szybko powiedzieć.
Tak naprawdę mój mąż miał działalność gospodarczą, jednoosobową działalność gospodarczą. Mieliśmy wspólnotę majątkową, a tak naprawdę prawa dla kobiet, nawet w takim przypadku po śmierci męża są bardzo różne. Ja nie miałam wtedy tej świadomości, jak przykre lekcje muszę odebrać. Lekcja numer 1 to bank, który po śmierci mojego męża od razu przypomniał mi, że mam obowiązek spłacać kredyt. Wtedy zgłosiłam się do nich, bo chciałam wiedzieć, w jakim procencie były brane dochody mojego męża pod uwagę. Natomiast oni odpowiedzieli mi, że no nie zostały brane. Ja faktycznie w umowie nie miałam takiego zapisu, więc przykra lekcja numer 1. 2 to mieliśmy z mężem leasingi. To były leasingi na firmę mojego męża. Właściwie jeden samochód do wykupu za bardzo małą kwotę dla męża. Jak się zgłosiłam, że ja chcę wykupić ten samochód, to okazało się, że dla mnie ta kwota jest 5 razy wyższa. Więc to była druga bardzo bolesna lekcja. Trzecia lekcja to to, że mieliśmy polisę na życie, ale ja wtedy nie wiedziałam, że te 2 pierwsze lata, od kiedy podpiszemy polisę na życie, to właściwie są zupełnie inne warunki. I to była też dla mnie bardzo przykra lekcja, którą odebrałam. Tak więc miałam bardzo dużo przykrych lekcji, które nie muszą się wydarzyć w waszym życiu, bo właśnie na kursie Kobieta Niezależna Kamila mówi bardzo wyraźnie i są tam porady prawników, ekspertów, jak przed tym wszystkim się zabezpieczyć, żeby to życie potem w takich sytuacjach, w takich przypadkach jak mój, gdzie trzeba się zająć dziećmi, trzeba jak gdyby zająć się sobą, nie skończyło się jeszcze większym dramatem niż to właściwie jest. W dniu śmierci mojego męża tak naprawdę skorzystałam jeszcze z jednej podpowiedzi Kamili Rowińskiej. Kiedyś Kamila we swojej książce powiedziała, że jeżeli nie będzie mogła sobie z czymś poradzić, to skorzysta z pomocy specjalisty. Ja faktycznie zrobiłam to w dniu śmierci mojego męża, ponieważ nie miałam pojęcia, co mam powiedzieć moim dzieciom. Poszłam do terapeuty, jakiego miałam wtedy pod ręką. On mi uświadomił, że wszystko zależy ode mnie, więc ja podjęłam pracę z psychologiem. Rozpoczęłam też szkolenia Business Master Training. Chciałam, żeby to zminimalizowało moje straty, bo musiałam podejmować milion decyzji w bardzo krótkim czasie, bardzo trudnym i wiedziałam, że muszę robić rzeczy, na których się nie znam, o których nie mam pojęcia. Próbowałam się dokształcić, ale nie miałam wystarczająco na to czasu.
A z tych rzeczy zawodowych fantastyczne szkolenie Zespół Marzeń. Prywatnie chyba najbardziej poruszyło mnie Zbuduj swoją wewnętrzną siłę. I wiem, że dzięki temu szkoleniu tak naprawdę udało mi się pokonać wiele rzeczy, iść do przodu, nie rozpatrywać przeszłości. Więc bardzo mi to pomogło. Jaka byłam kiedyś? Kiedyś nie umiałam komunikować się asertywnie, nie umiałam skutecznie delegować swoich obowiązków i tak jak wspomniałam wcześniej, to moje koło życia nie wyglądało tak, jak powinno. Jak jest dzisiaj? Dzisiaj pomimo tych wszystkich strat jestem kobietą niezależną, rozwijam się. Wiem, że w normalnych warunkach wyciągnęłabym więcej z tych wszystkich szkoleń, ale wiem też, że wtedy dałam z siebie 100%. I mój sukces to chyba maksymalna produktywność w tym bardzo niekomfortowym czasie. Naprawdę działałam z kartką, z planem, odhaczałam te wszystkie ważne rzeczy i jestem bardzo wdzięczna Kamili Rowińskiej, że spotkałam Cię, Kamilo, dlatego że mnóstwo rzeczy się od Ciebie nauczyłam, a wszystkim kobietom, nie tylko kobietom, polecam Twoje szkolenia, dlatego że warto się rozwijać, warto budować siebie i to wszystko, zanim w naszym życiu wydarzą się bardzo jakieś przykre turbulencje. Ja bardzo cieszę się na nasze spotkanie w Gruzji, bo zrobiłam sobie taki prezent urodzinowo-świąteczny i bardzo dziękuję całemu zespołowi ARBC i Tobie, Kamilo. Wiem, że troszeczkę przeciągnęłam czas, ale to już jest moje, nie wiem, 30. nagranie. Zaczynałam od pół godziny. Mam dla Ciebie jeszcze mały prezent. A kupiłam Ci kwiaty. Bardzo Ci dziękuję. Cieszę się na nasze spotkanie w Gruzji i naprawdę dziękuję za wszystko.